Drodzy uczniowie, zaproszeni goście. Uroczysty apel z okazji Dnia Święta Niepodległości, który będziemy obchodzili 11 listopada w niedzielę. To dla nas wszystkich podwójna okazja. Pragnę dzisiaj zwrócić uwagę na dwa elementy, które są dla nas wszystkich, powinny dla nas wszystkich być istotne właśnie w dniu tego święta, 11 listopada, Święta Niepodległości. Po pierwsze, czcimy pamięć tych, którzy 100 lat temu marzyli o wolnej ojczyźnie. Marzyli, a później ginęli i w 1918 roku rozpoczął się proces budowania państwowości polskiej, niepodległej, suwerennej państwowości polskiej. Ten proces, jak wiemy, trwał 4 lata, zakończył się dopiero w 1922 roku. Jednak po ponad 100 latach Polska była państwem niepodległym i tych, którzy walczyli o niepodległość, ginęli. Czcimy dzisiaj, pamiętając, że niepodległość nie jest dana na zawsze. I w tym momencie pragnę zwrócić uwagę na drugi element tego święta. Święta radosnego nas wszystkich, abyśmy zwracali uwagę na własne zachowanie, podejście do pracy, podejście do nauki. Czymże jest dzisiaj patriotyzm? Właśnie tym. Dobrze wykonywaną pracą, nauką na rzecz własnego rozwoju, a własny rozwój każdego z nas to jest rozwój naszej wolnej, silnej ojczyzny. Tylko z silną ojczyzną, z silną Polską będą się liczyć na świecie i w Europie. Polska będzie silna naszą siłą, skuteczną, odpowiedzialną pracą oraz nauką dla własnego rozwoju. Dziękuję.
Właśnie, z okazji 11 listopada mamy do napisania pracę z
Historii i języka polskiego. Oczywiście wszystko jak należy.
Wiesz, forma pracy dowolna. Liczy się twórcze podejście do tematu.
Nie przesadzaj. Znam kogoś, kto ci pomoże. Chodź ze mną do mojej babci. Ona wie wszystko o pierwszej wojnie światowej, Legionach, Piłsudskim, a wielkim ułanki to się nawet kochała.
Polski nastały, trzy sępy nad nią krążą i wypatrują co lepszej zdobyczy.
Spójrzcie, tutaj piszą, że wczoraj, a wczoraj był 5 sierpnia 1772 roku, w Petersburgu podpisano konwencję rozbiorową. Toporem odcięto ziemię naszych pradziadów, a braci naszych do innych państw przyłączono.
Jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska, i pozdrawiam Was jako pierwszą kadrową kompanię.
Leczcie swe wady, zmieniajcie świat, póki czas, póki czas, póki czas.
Cyprian Kamil Norwid powiedział, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Miały tego świadomość przyszłe pokolenia. A czy my rozumiemy swoje obowiązki?